Ja już tutaj mam jeden taki telewizorek. Możecie sobie po prostu zobaczyć. O, już przystępujemy do jego modyfikacji. Sobie tutaj już rozebrałem i dostałem teraz drugi. Jeszcze dostanę dwa. Zaraz rozpakujemy to. Dzięki za tak szybkie przesłanie. Przystępujemy do rozpakowania, czyli powiedzmy rozcinam. Dobrze, otworzymy sobie. Jemy. Proszę bardzo, rozpakowujemy. To wygląda w ten sposób. Dobrze. Proszę bardzo, mam następny telewizorek. Czyli tak. Jeden mam taki. O. Jeden mam taki. Drugi mam taki. Szybka jest prawie w idealnym stanie, czyli nie będę musiał nic robić. Tu jest wejście na akumulatorki prawdopodobnie, czy na baterię. 3,6 jest tak, 3,6, 6 W, 6 V. Klapeczka jest w stanie, jest prawie idealnym. Prawie idealnym, super sprawa. Dobrze, tu jest wejście na słuchawki i tu jest antena. Tu jest antena i mam po prostu włącznik i przełącznik. Telewizorek ma tutaj pasmo UHF od 21 do 68 kanału, prawda? Ale to nie ma żadnego problemu, bo tą cewką i tym oscylatorem tutaj po prostu sobie zrobimy po prostu porządek, sobie dostroimy to nie będzie żadnego problemu. Telewizorki takie można wykorzystać tak. Kamery cofania, macie już monitor, bezprzewodowy oczywiście. Może to być domofon, może to być wyjście tutaj, ten ma na przykład, ten ma wyjście od razu wyjście AV in, zobaczcie, czyli już jako po prostu monitorek, prawda? Czekam jeszcze na dwa telewizorki. Teraz tak, odpowiedź. Czy możemy robić takie nadajniki na 500 metrów? Moi drodzy, to wygląda w ten sposób. Ja tu kupiłem też taką komórkę, tu ją uruchomiłem, z niej będziemy robili też nadajnik. Komórka zakłóca na około 20 metrów. Lampa diodowa zakłóca na 20 metrów. Nikt się nie czepia, prawda? Przątnę. Ostatnio kupiłem po 10 zł takie LED 10 W, prawda? Może rozpakujemy.
No, to wygląda mniej więcej też w ten sposób. No, to kosztuje powiedzmy 10 zł, 220 V. No dobrze, dobrze. Sieje na 20 metrów. No i co? I ktoś się tym interesuje, że to zakłóca? Nikt się tym nie interesuje, prawda? Więc my zrobimy to trochę inaczej. Nie będziemy przekraczali dopuszczalnej mocy nadajnika. Zrobimy to troszkę inaczej. Aha, jeszcze chciałem powiedzieć, że wszyscy moi fani, czyli przynajmniej rok czasu, dostaną takie płytki za darmo. Ja im to po prostu prześlę. Tu mam już zrobione w ten sposób, a tu jeszcze gdzieś miałem płytki. O, a tu mam płytki już wytrawione. Mam tych płytek około 60. Ja już z nich po prostu nic nie będę robił, więc jeżeli ktoś do mnie napisze, dał mi suba przynajmniej rok temu, dostanie płytkę, dostanie wszystkie cewki. Zresztą to będziemy składali sami tutaj na ten. To przy dobrym złożeniu, jak powiem jak, chodzi do 500 metrów w terenie otwartym, czyli pół kilometra, prawda? Przechodzi, z częstotliwości sobie będziemy mogli dobrać, bo akurat w tym mam fajną rzecz, bo tutaj mam pasmo niskie, prawda? Mam od kanału drugiego, tutaj może będzie widać, o, od kanału drugiego do 12 i na tej częstotliwości akurat, jak zauważycie, to potrafi pokonać z piwnicy do domu i no takie trudne po prostu warunki. Czym wyżej, tym mniejsza moc, natomiast dalszy zasięg. Przy takiej samej mocy oczywiście, prawda? A czym niżej, czyli kanał drugi, czwarty, ta sama moc, trochę bliżej, ale za to przechodzi wszystko. Jeszcze raz chciałem zwrócić uwagę, że kanał nie jest kanałem merytorycznym. Merytorycznie to jest w szkole i tak dalej. No dobrze, wracamy do tematu. Chciałem Wam pokazać taką rzecz, że trzeba koniecznie zwrócić uwagę, tutaj będzie zaraz uwaga, że niektóre firmy, głównie jeżeli to składają nie w Europie, stosują zupełnie inne rzeczy i trzeba to mieć po prostu na uwadze. Na przykład co? Na przykład tak, zobaczcie, tu mam telewizorek, tu jest 6 V, ale minus jest na czopku, samym czopku. Natomiast obudowa cała jest plusowa, czyli jest odwrotnie. Zazwyczaj tu na czopku daje się plus, prawda? I to polega na tym, że teraz tak, w tym telewizorku plus nie jest tu, tylko jest po prostu na obudowie.
Trzeba uważać, odwrotne połączenie, podłączenie sprawi, że po prostu wszystko popalimy, popalicie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Natomiast w drugim telewizorku już jest zupełnie inaczej. Zobaczcie, plus jest na czopie, natomiast na obudowie jest minus. To jest rzecz pierwsza. Druga taka ważna istota sprawy to jest to, że zazwyczaj przewód czerwony uważamy za przewód plusowy, prawda? Przewód czarny będzie przewodem zasilającym minusowym, a tu jest zupełnie odwrotnie. Plus jest minusem, a czarny jest plusem. Czyli możemy zobaczyć, zobaczcie, że tu jest może w ten sposób, tu jest, bo to jest tak, tu jest minus, a tu jest plus, prawda? Tu jest plus, tu jest plus, o, czyli tu jest plus, tu jest minus. I do tego minusa podczepiony jest tutaj przewód czerwony. Też trzeba uważać. Przy zasilaniu napięciem 6 V odbiornik pobiera około 420 mA. Załączymy sobie nadajnik. Dobrze, już się pojawił dźwięk. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Dobrze, jest obraz. Zmieniło się minimalnie, tam 430. Dobrze, tam nam skacze. Czyli to jedno mamy, może ja sobie tutaj wezmę. To troszeczkę ściszę. Tu mam możliwość rozjaśnienia. No dobrze, to ściszyłem. Dobrze, to tak wygląda kwestia po prostu poboru. <clears throat> Zrobiłem takie szybkie połączenie, czyli kamera, najprostsza kamera za 20 zł. Tu dałem cincze, nasz nadajniczek i zasilanie. Telewizor do przeszukiwania. Załączamy przeszukiwanie. Przeszukiwanie już po prostu jest, prawda? Ja sobie tutaj... No dobrze, mamy obraz naszego ludka, krasnoludka. Dobrze, ja tutaj nie będę go tak za bardzo po prostu zbliżał. No, możemy sobie ustawić kamerą jak chcemy. Ja tu powyjmowałem, tutaj nie ma anteny oczywiście, bo to jest za duże wzmocnienie, po prostu jest wszystko za blisko, Będzie się wszystko sprzęgało i tak się wszystko po prostu sprzęga. No to by było po prostu na tyle. Zaczniemy składać ten po prostu nadajniczek w następnych odcinkach. Czekam na resztę telewizorów, czyli tych. Jeszcze tak wracając do nadajnika.
Monitorków.
Nadajnik nadaje w systemie PAL, czyli to jest w systemie koloru. Tu powinniśmy mieć kolorowy obraz pod warunkiem, że założymy kamerę też z systemem PAL i będzie nam transmitowała na telewizor obraz kolorowy, bo telewizor ma też system K. Dobrze, to na razie tyle. Dobrze, przyszła druga paczka. Ta paczka jest dużo większa. Dla wtajemniczonych powiem, co to za paczki. Będziemy składali, skupuję takie telewizorki, o, w granicach od 10 do 20 zł. Oczywiście dobre, działające i z tych będziemy robili monitorki, różne rzeczy. Jeżeli chcecie coś zobaczyć, oglądajcie moje filmy. Dobrze, możemy to rozpakować, czyli powiedzmy, że zaczniemy. Ta szybka jest cała tutaj porysowana, są takie ślady. Przeczyścimy to zaraz naszym sposobem. Ja już tutaj nałożyłem sobie to, czym będę to po prostu czyścił. Macie film na trzecim kanale, czym takie rzeczy po prostu czyścić i płyty DVD i po prostu szybki i normalnie nie będziemy się tam z tym chlapolić. Zobaczcie, ideal przy 3-minutowym, przy 15-sekundowym czyszczeniu.